Dzień dobry. W komentarzach pod filmem zmiana mocy ze sto pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt koni prosiliście mnie, żeby Wam w Forscanie pokazał, jak zmienić, y, parametr A B S-u na sto osiemdziesiąt koni. Czy trzeba to robić? Y, odpowiedź jest prosta. Jak kto woli. Ja miałem zmienioną mapę, to znaczy nawet nie zmienioną mapę, tylko pełny chip tuning na dwieście dziesięć koni i czterysta czterdzieści niutonometrów i nikt mi nie przestawiał, e, żadnych parametrów A B S-u i auto przez półtora roku jeździ i miałem awaryjne hamowania i wszystko jest w porządku. Co do zmiany mocy, to jeszcze Wam powiem ciekawostkę. Mapa sto pięćdziesiąt koni i sto osiemdziesiąt koni po sczytaniu przez, e, człowieka, który programuje mapy, stwierdził, że one się niczym nie różnią. Mapa paliwowa jest identyczna, e, praca silnika, wszystko jest identyczne. Okazuje się, że sto pięćdziesięciokonne Mondea były zablokowane tylko jednym parametrem, to znaczy turbina nie otwierała się do końca, czyli tak by nie miała pełnego doładowania. E, tym i tym właśnie parametrem sto osiemdziesiątki były zblokowane do stu pięćdziesięciu koni. Ok, a tu macie turbo, tu macie słynną gruszkę, która steruje doładowaniem turbina, turbiny. I zastanawiające jest, po co to jest, co to odczytuje i co to może nam zablokować w stu osiemdziesiątkach. Ok, to tak dla Was na przemyślenie. A teraz bierzemy się za A B S i o A B S-ie też parę słów. Zanim podepnę i pokażę Wam, jak zmienić parametr w A B S-ie, powiem Wam szczerze, że nie pokazywałbym Wam tego, jak to robić, nie pisałbym tego kodu pod filmikiem, ale zostałem zaatakowany przez, y, posiadaczy U C D S-ów, którzy za zmianę mocy brali ładne pieniążki, bo od dwustu pięćdziesięciu złotych nawet mnie doszły wieści, że do sześciuset. Zaczęli mnie krytykować, że tak się mocy nie podnosi, że to nieprofesjonalnie. Po prostu gorzkie żale, że pokazałem, jak to łatwo zrobić Forscanem, podejrzewam, wypłynęły. I ludzie mi zgłaszali, że oni oprócz podnoszenia mocy zmieniają też ustawienia A B S-u, E P S-u. Yy, tak więc dzięki koledze Karolowi Poradowskiemu z grupy Mondeo M K pięć Polska rozgryźliśmy temat, co trzeba zmienić w A B S-ie, a czy trzeba, to już od Was zależy. Ja, tak jak mówię, e, miałem przez półtora roku dwieście dziesięć koni i czterysta czterdzieści niutonometrów i nic nie miałem zmienione. Teraz sobie z ciekawości sam zmieniłem ten parametr, nie czuję żadnej różnicy, ale prosiliście o to, żebym Wam nakręcił filmik, jak to zrobić krok po kroku.
Tak więc zaczynamy. Zanim przystąpię do modyfikacji softu, chcę Wam nadmienić, że ja to robię tak. To nie jest film z instrukcją obsługi, jak to zrobić. Moduły silnika, moduły A B S-u to są bardzo poważne rzeczy. Jak to będziecie chcieli zrobić, robicie to wyłącznie na swoją odpowiedzialność. Zaczynamy. Mamy moduł. Podpinamy w O B D dwa. OK. Zgasimy światełko. Włączamy zapłon. Nie odpalamy samochodu, tylko sam zapłon. OK. Ciężko tak jedną ręką nagrywać, drugą ten, tak będzie może lepiej widać. Dobra. Odpalamy Forscana. Wchodzimy w moduł A B S. Ja specjalnie przestawiłem teraz na sto pięćdziesiąt koni, żebyście wiedzieli, jak przestawić na sto osiemdziesiąt. OK. Wchodzicie tutaj w tego chipa. Wchodzicie w moduł A B S, konfiguracja. Tu dokładnie w to. Znaczy wchodzicie, ja wchodzę, ja to tak robię. Jeszcze raz ostrzegam. Robicie to na własną odpowiedzialność. To są bardzo poważne moduły. Ok. I teraz w wierszu siedem sześć zero zero dwa zero jeden ostatnia cyferka w pierwszej kolumnie jest szóstka. Szóstka to jest dla wersji sto pięćdziesięciokonnej, a jak zmienimy na siódemkę, tu w tym miejscu, to mamy ustawione dla wersji sto osiemdziesięciokonnej. Jak tu zmieniliśmy tylko tą jedną cyferkę, nic więcej, klikamy w pisz wszystko. Zresztą, zanim to zrobicie, warto sobie zapamiętać, jak mieliście, zrobić zdjęcie, spisać na kartce, ewentualnie zapisać całą konfigurację, żeby później przywrócić. Jak już to zrobiliście, zmieniliście to na siódemkę, czyli na wersję na sto osiemdziesiąt koni, klikacie pisz wszystko. Tu Was będzie ostrzegało. OK. Czyli wyłączamy zapłon. Czekamy chwilkę.
A następnie włączyć silnik. Czyli możecie odpalić, możecie włączyć sam zapłon. Ja sobie odpaliłem akurat auto w tym momencie. I klikamy OK. Jak już to zrobione jest, to teraz warto zresetować moduł, yy, A B S-u, czyli wychodzimy z tej procedury, klikamy tutaj to, no stop, zatrzymaj. Yy, klikamy tutaj w ten kluczyk, szukamy modułu A B S, reset modułu A B S. Tu macie reset modułu A B S, proszę bardzo. Ale pamiętajcie, żeby to zrobić na włączonym zapłonie, ale żeby silnik nie pracował. Czyli po prostu zegary się mają świecić. Ok. Jak już tu mamy, klikamy. Hmm, nie mogę znaleźć, o, myszka jest. Klikamy po prostu tutaj Play Start. W ten sposób. Ostrzeżenie oczywiście, potwierdzamy. Wyłączyć zapłon, czyli wyłączamy zapłon. OK. Robimy to na wyłączonym zapłonie, tak jak nasz ForceCam podpowiada. Proszę włączyć zapłon, ale nie uruchamiać silnika. Czyli włączony zapłon. Klikamy OK. Procedura serwisowa zakończona pomyślnie. Macie moduły A B S przestawione na wersję sto osiemdziesiąt koni. Nie wiem, czy jest to warte świeczki, yy, czy robić to, czy nie. Tak jak mówię, ja miałem, mam dwieście dziesięć koni, yy, czterysta czterdzieści niutonometrów, jeździłem półtorej roku na ustawieniach sto pięćdziesiąt koni. Yy, nie czułem naprawdę żadnej różnicy, a zdarzyło mi się parę takich sytuacji, gdzie musiałem bardzo mocno hamować na poślizgach. Wszystko było w porządku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli się podobało, łapka w górę, dajcie suba, kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie zapomnieć o następnym filmie. Dziękuję.